Dzień dobry, witajcie. Witajcie w niedzielny poranek. Oczywiście tradycyjnie, tradycyjnie, ale dzisiaj mała zmiana. Dzisiaj świadomie mała zmiana, mianowicie mam przed sobą żłopę tutaj kawę etiopską. Znaczy śmietana z kawą etiopską, optymalna śmietana z, z etiopską kawą. Wróciłem jeszcze raz do niej. Przy pierwszych dwóch parzeniach nie udało się uzyskać tego, co udało się dzisiaj. Trzecia próba podejścia i zmielenia już na innym przestawieniu żaren i powiem Wam, to, co wyszło z tego, to się nazywa ciastko kawowe. Wiecie, to, co wychodzi z ekspresu. No, wyszło w sposób kapitalny, taki jak być powinno. I kawa, to jest, ona jest ta, ta etiopska jest tak charakterystyczna, że nie wiem, czy to się chyba nie da z niczym pomylić. Natomiast nie, nie smakuje mi, nie podchodzi mi, to nie jest mój smak, natomiast charakterna, Franca charakterna jest i to dosyć mocno. Dlatego dzisiaj postanowiłem wrócić do tej etiopskiej kawy, bo dzisiejszy mój poranek, czyli moje tutaj, moja tutaj, moje tutaj wywody, które tutaj będę próbował Wam uskutecznić, będą poruszać się w okolicy, w okolicy Etiopii. Chcę Wam, szczególnie tym, którzy są tutaj po raz pierwszy na moim kanale, przybliżyć sprawę, że pan doktor Jan Kwaśniewski, pan doktor Jan Kwaśniewski, gdybyście nie wiedzieli, kto to jest, jesteście po raz pierwszy, twórca żywienia optymalnego. Człowiek, który wspólnie ze swoim synem opracował żywienie optymalne, odtworzył, nawet tak powinno być, odtworzył po tysiącach lat zapomnienia prawidłowy model, jedyny prawidłowy, bo nie ma dwóch prawidłowych, jest jeden prawidłowy model żywienia, optym, żywienia człowieka. I ten geniusz wraz ze swoim synem odtworzyli to i nie dosyć, że odtworzyli to, to nie podali to elitom, tylko podali to dla nas wszystkich, którzy mają tylko ochotę sięgnąć, zapoznać się z tą wiedzą i zastosować. I pan doktor w swoich treściach, w swoich pismach, w swoich książkach, oprócz tego podania na talerzu co, jak, z czym, pokazał pomysł, to nawet nie pomysł, to jest, pokazał rozwiązanie historyczne spraw pochodzenia ludzi, spraw pochodzenia narodu wybranego, narodu żydowskiego, ich wędrówkę po pustyni. Pokazał, jak rozszyfrować, jakich kluczy należy użyć, jakiego klucza należy użyć do rozczytania Starego Testamentu, aby zrozumieć z niego to, co najistotniejsze. I wszystko to jest zawarte w książkach pana doktora. On to wszystko podał na, na talerzu, dla każdego.
Oczywiście chętnego. Natomiast z tych chętnych, gdzie wydawało mi się, że jeżeli ludzie dowiedzą się po drugiej stronie, to wszyscy rzucą się na tą wiedzę, rzucą się na te talerze, rzucą się na te klucze, na odczytywanie tego wszystkiego. Figa z makiem. Jest jakiś, jakiś system mechanizmu zakleszczonego w tej naszej, w tej naszej ludzkości, w tym naszym sposobie próby albo nie próby dowiedzenia się, który powoduje, że większość ludzi, zdecydowana większość, nie ma ochoty w ogóle nawet się z tym zapoznać. W ogóle ich to tak jakby, to nawet tak jakby byli oczarowani i nie mogli zrozumieć, że to, co jest stosunkowo proste, bo to jest stosunkowo proste, jak, tak jakby się nie mieściło w głowach, że tak prosta rzecz jak żonglerka talerzami powoduje, że, że my jako ludzkość tkwimy w tym nieustannym, agresywnym zwalczaniu się. Dzisiaj chciałem mówić o tej Etiopii, co nie znaczy, że o tej Etiopii powiem, bo mam przygotowane cytaty z książki Maszyna do produkcji manny, gdy naród izraelski wychodził, wychodził z opresji egipskiej, gdzie został wyciągnięty za uszy, notabene niekoniecznie przez Żyda. Notabene niekoniecznie przez Żyda, dlatego że Mojżesz nie wiadomo, czy był Żydem, czy nie był Żydem, dlatego że Mojżesz został znaleziony, jak wiecie, jak głosi stary test-, starotestamentowy przekaz, został wyłowiony z wod, z wód Nilu, w sitowiu jakimś, gdzie tam znalazła go jedna z, z faraona, z, z, z jednej z, z żony faraona służąca, jedna z nich, i wyłowia, wyławiając to maleńkie dziecko w tej kołysce, zaopiekowała się, się tym, tym i nazwali go Mojżesz, czyli ten, który wyszedł z wody, ten wyłowiony z wody. To nawet tam w, w symbolice jego imienia jest uwzględnione. I, i ten Mojżesz, wychowywany na dworze królewskim, był przywódcą tego wyjścia tych biednych Izraelitów, którzy byli tak pokaleczeni, tak pokrzywdzeni, tak zdeg- o, to jest dobre, tak zdegenerowani w Egipcie, że nawet y, pisma mówią, że poświęcali własne dzieci na, na różne, w różnych sytuacjach. Poświęcali. Dla idei, dla idei.
I ten biedny żydowski naród został wyprowadzony właśnie przez Mojżesza, gdzie nie znamy jego pochodzenia. Nie wiemy, skąd to dziecko pochodziło. Czy ono było Egipcjaninem, czy było Żydem, czy było Chińczykiem, czy, czy kosmitą. Nikt nie wie. Natomiast Mojżesz jest w tej chwili taką, takim numerem, numero uno, ktoś by powiedział, w całej tej, w tej opowieści o historii wybranego narodu. Wybranego narodu przez kogo? No wybranego przez, tak jak sami Żydzi o sobie napisali, przez ich Boga, przez ich Boga, ich mówię, przez ich tak naprawdę bóstwo plemienne nazywające się Jahwe. Bóstwo plemienne, które pochodziło z konkretnego, z konkretnego rejonu świata i pan doktor jasno w swoich książkach, tak, ten pan doktor o tym napisał. Skąd wywodziło się wojenne bóstwo plemienne, które zostało potem zaszczepione na grunt chrześcijaństwa. Ten przeszczep udał się doskonale i zrobili to już i naród wybrany, który już wiedział, jak ma funkcjonować, bo ten eksperyment powiódł się świetnie. Naród, który został wybrany przez Boga wojny, no, może wam powiedzieć, a może nie, na M, tak się plemię nazywało, na M, poszukajcie. Ten naród spełnił oczekiwania w nim pokładane perfekcyjnie. Na samym początku, po wyjściu z tego Egiptu, które zapoczątkowane zostało, jak wam wspomniałem, jak doskonale przecież wiecie, przez właśnie owego Mojżesza, tego przywódcę, który ten biedny, schorowany, patologiczny naród wyciągnął i musiał go formować. I formował go przez czterdzieści lat. W odosobnieniu, w odizolowaniu od wszelkich wpływów, wpływów zewnętrznych. I do tego, do tego odizolowania, do tego, pan doktor nazywa to nawet eksperymentem, pisze. A ja bym nawet, powiem wam, poszedł dalej i powiedział, że to nie był eksperyment. To było świadome działanie tego bóstwa wojennego, plemiennego, tego, tego, tego Jahwe. Tak się to naz-, tak się nazywał ten jeden albo zespół, zespół takich może nawet osobników, zwani Jahwe, którzy wiedzieli, co chcą, wiedzieli, czego chcą. Nie pokazywali swego oblicza, chyba że w wyjątkowych sytuacjach, gdzie Mojżesz mógł rozmawiać bezpośrednio, stawać przed obliczem Jahwe w specjalnych warunkach, które możecie sobie tam na stronach Starego Testamentu wyczytać. Bóstwo to zjawiało się w płomieniach ognistych, lądowało na wybranej górze i tam toczyły się rozmowy tego bóstwa plemiennego właśnie z Mojżeszem. Tam były podawane wytyczne, które Mojżesz miał bezwzględnie wcielić w życie właśnie na, tych, na tym, na tym biednym, wybranym narodzie. Z tego biednego, słabego narodu Mojżesz tą swoją żelazną rózgą miał takim zamieszać w ich talerzach, żeby przez, po czterdziestu latach stali się najdoskonalszym spośród narodów obecnie w tamtych czasach żyjących na, na tej naszej planecie. I tak się stało. Naród rozprzestrzenił się na wszystkie strony świata i opanował wszystkie kontynenty, opanował wszystkie królestwa i do tej pory tak to trwa. I dopóki my tutaj, osoby zwane gojami, nie uświadomią sobie mechanizmu, jaki zadział się w historii, gdzie z patologicznego narodu w, w ciągu czterdziestu lat zrobiono genialny naród myślicieli, wojowników, zdobywców, to nic nie zrobimy, będziemy ciągle na etapie takim, jak był naród żydowski przed ich wyzwoleniem, przed wyjściem na nową, na nową świetlaną drogę. Będziemy ciągle tkwić w tym etapie, w którym, w którym Żydzi tkwili w Egipcie i wcześniej. W takiej samej patologii. I my tak tkwimy. I ten naród, który wiedział, że musi mieć koszer, musi mieć cudowne jedzenie, to była tylko namiastka tego, co jedli ich przywódcy, co jedli ich ci, którzy ten naród prowadzili, tą całą diasporę międzynarodową, gdzie oni doskonale wiedzieli i doskonale wiedzą. To są ich największe tajemnice, tajemnice świętego talerza, ja to tak mogę powiedzieć, bo to jest święty talerz i oni o tym doskonale wiedzą. I wiedzą, że tylko talerz trzyma świat, nie bat. Jest takie powiedzenie, że tylko bat trzyma świat i potem o bacie i marchewce. To nie tak jest. To właśnie marchewka. Marchewka, ale nie ta dyndająca się przed tym, co tam idzie przed tym osiołkiem. To właśnie te jarzynki, to właśnie te zboża, to właśnie one trzymają świat na kolanach. To jest powód bycia na kolanach. I jeśli ktoś tego sobie, to, że uświadomi, to pół biedy. Co z tego, że sobie ktoś uświadomi, jak on dalej tkwi w tym. Nie ruszył nogami ani rękami do sklepu, aby zdobyć to, co powinien mieć na talerzu, tylko zdobywa marchewkę. Idzie za marchewką. Mimo iż wie, mimo iż usłyszał to, co ja powiedziałem, to, co, to, co pan doktor napisał razem z panem Tomaszem, To nic nie zmieni. Jest gdzieś taki mechanizm takiego zniewolenia niewolniczego, bo to jest najwyższa faza niewolnictwa, gdzie niewolnik czuje się wolnym człowiekiem. Gdzie niewolnik czuje się wolnym człowiekiem i o tym próbujemy rozmawiać tutaj z Piotrem Tymochowiczem na tym drugim kanale, że tkwi w samoświadomym takim, takiej radości, takiej w błogości, że to jego status quo będzie trwało po wieczne czasy, że będzie dostawał, czy będzie dostawał socjal, będzie grzeczny, dopóki nie popełni oczywiście zbrodni myślowej, zbrodni o myśli, która zostanie szybko wytropiona, on zostanie wyłuskany z tego stada i poddany odpowiedniej obróbce, nie? Teraz jest to obróbka zupełnie inna niż jeszcze pięćdziesiąt czy sto lat temu. Wtedy dostawał baty, był likwidowany, teraz nie. Teraz socjotechnicznie można takiego wyjątkowego osobnika, który nadaje się do resocjalizacji, ale nie w zakładzie zamkniętym, tylko społecznie, można go zresocjalizować, a będzie jeszcze dokładniej go można zresocjalizować, czyli zastosować na nim taką resocjalizację, że ta wybitna jednostka stanie się rewelacyjnym sprzymierzeńcem systemu, współbudowniczym. Stąd taka też chęć do takiej symboliki odbudowy, odbudowy tej starodawnej świątyni. Świątyni. O tutaj wam to jeszcze przeczytam może o tej świątyni tutaj, która ma być odbudowywana. Troszkę jest z nią jeszcze problemów, ale to nie są problemy, które byłyby nie do przezwyciężenia. Pod warunkiem, że ta świątynia rzeczywiście była w tym miejscu, w którym, w którym myślą, że jest. A są pewne przesłanki, które wskazują, że nie zupełnie, że nie była w tym miejscu. Sprawa tej, tego kraju etiopskiego. Maszyna do produkcji manny. Maszyna, którą bóstwo plemienne Jahwe, plemienia Moabitów, już tutaj wiedzcie, to bóstwo plemienne dysponowało cudowną technologią. Sprzed potopu. Przetrwało potop, to bóstwo, no nie, nawet nie można tak powiedzieć, przetrwało, bo to jest konkretna, konkretna osoba, więc nie ono, bo to nie jest żaden obojnak, tylko to jest człowiek z krwi i kości, z rękami, z głową, z nogami, z niesamowitym intelektem, wiedzący, jak stado baranów ludzkie przystosować, jak zaadoptować je na potrzeby zdobycia innych terenów, które są zdobyte przez jemu podobnych i utrzymywane w tempocie i, i otumanieniu. I to plemienne bóstwo, bóstwo wojny, któremu cześć oddają obecnie nawet i chrześcijanie, nie wiedząc o tym, nie zdając sobie sprawy, to trwa do dnia dzisiejszego. Ten podział stref wpływu przestrzeni, na której żyjemy, odbywa się w sposób notoryczny. Być może już te osoby, które, które tak się nazywały, może one już odeszły, może one już zeszły z tego świata, weszły w inną, świetlaną swoją przyszłość, może to już są ich potomkowie, ale również dysponujący wiedzą, technologią od swoich tatusiów, tatusiów i mamuś. I wiedza o tym, że to tak wygląda, jest wiedzą, która powinna normalnie u zdrowego osobnika ludzkiego spowodować wyciągnięcie konkretnych wniosków. A tak się nie dzieje. Dlaczego tak się nie dzieje? Dlatego, że nasze umysły, naszym mózgom brakuje pół litra. Brakuje pół litra zdrowego rozsądku, właśnie tego wnioskowania. I dopóki nie dostarczymy tego pół litra rozumu do swoich czerepów, to będziemy, będziemy dalej jeść tą marchewkę, dyndającą tutaj nam na sznureczku. Będziemy dalej uwikłani te, <clears throat> w te losy polityczne, o których mówił Piotr, w ten system prawny, który jest taki dziś, wczoraj był inny, jutro będzie jeszcze inny. To ma, to ma dalsze znaczenie, to ma, to ma tylko znaczenie po to, żeby, żeby ten system nie przeszkadzał nam w zdobywaniu najważniejszej rzeczy. Nie wiedzy, bo wiedza przychodzi samoistnie, wiedza się pojawia w momencie, gdy jest miejsce na tą wiedzę, czyli gdy jest pojemność naszej czaszki na tyle zwiększona, że ta wiedza jest w stanie się tam po prostu znaleźć. Chodzi o to, żeby ta polityka, która nas otacza, dostarczyła nam na półki sklepowe najlepszych, najlepszych towarów i aby nie blokowała książek. Tych książek, w których to wszystko jest. Do tego sprowadza się moje dzisiejsze nagranie. No widzicie, miałem czytać o maszynie do produkcji manny, która powędrowała i która wszystko wskazuje na to, że znajduje się nie w obecnym kraju, w stolicy światowej Narodu Wybranego, ale, ale właśnie w Etiopii. I wszystko, dużo, duże, duża doza prawdopodobieństwa jest taka, że w niedługim być może nawet czasie ta maszyna zostanie odkryta, wyciągnięta na światło dzienne, pokazana światu i wydawałoby się, że może spowodować to ogromny wstrząs dla ludzkości, dla osób wierzących, no bo osoby wierzące wierzą, że na pustyni naród żydowski był prowadzony przez samego Boga, że ta Arka Przymierza to jest, to jest, to jest byt mistyczny, który jest bytem duchowym, to jest jakaś dziwna, dziwna, coś dziwnego ofiarowanego przez Boga samego, coś, co zniknęło, co było przechowywane w tej arce, w tej Arce Przymierza, a tutaj nagle może się okazać, że to jest sprawa radia, nie? Tak jakbyśmy radio przenosili w pięknej, pięknej złotej skrzyni Radio, radionadajnik, który łączył się z tym człowiekiem Bogiem, odbieranym jako bóstwo. I, i cześć była oddawana przez resztę tych, tych, tych niewtajemniczonych Izraelitów jako, jako bóstwu, a tak naprawdę to cześć oddawali radionadajnikowi, nie? No to, to może wywołać, wydawałoby się, wstrząs, ale to nie wywoła żadnego wstrząsu, bo system, systemy religijne nie dopuszczą do takich wstrząsów i mają co do tego pełne, pełne zamocowanie i znajomość technik socjotechnicznych, takich socjologicznych, gdzie nie spowoduje się tutaj większy wyłam. Nie ma takiej możliwości. Mnie się wydawało, że to będzie wstrząs. Nie będzie to wstrząs i widzę to, obserwuję to po pewnym, a to może na drugim kanale dogram. To ja teraz tu się wyłączam i dalsza część jest na drugim kanale.